Oto ostatni krok naszego kursu 10 kroków do maksymalnej produktywności. Omówimy w nim, jak należy zacząć tworzyć własny system produktywności. W poprzednich lekcjach przerobiliśmy wiele tematów. Czas teraz nad nimi zapanować. Zaczynajmy! Jak już wspomniałem, za dużo myśli naraz potrafi nieźle przeszkadzać, więc upewnij się, że spiszesz wszystkie myśli i zadania i wrzuć je do swojej skrzynki inboxa. Teraz podejmij odpowiednie decyzje co do zawartości Twojej skrzynki, aż będzie pusta. Jeśli jest coś do wykonania, to dodaj to jako zadanie do Twojego narzędzia zarządzania zadaniami. Jeśli jest to materiał pomocniczy, włóż go do szuflady lub zapisz w Evernote, Nozbe czy innym systemie. Decyzję musisz podjąć co do każdego elementu, aby móc pójść dalej. Pracuj nad tym, aż wyzerujesz skrzynkę. Nie przejmuj się, jeśli po zakończeniu tego procesu Twoje projekty czy system nie będą idealne. Usprawniaj je w trakcie pracy. Gratuluję, oto kończyłeś pierwszy etap. Teraz pracuj ze swoim systemem. Dodawaj nowe zadania i projekty. Przenoś zadania i inne materiały, a jeśli coś jest niepotrzebne, to to usuń. Popracuj tak przez tydzień, a zobaczysz pierwsze efekty. Po upływie tygodnia przejrzyj wszystko. Zajrzyj do skrzynki spraw, po czym sprawdź każdy projekt i go oczyść. Dodaj zadania i zastanów się, gdzie możesz dokonać usprawnień, co możesz zmienić. Po pierwszym tygodniu zachęcam Cię do ponownego obejrzenia naszego kursu. Może zauważysz coś, co Ci uprzednio umknęło. W wyniku tego usprawnisz swój system jeszcze bardziej. Następnie ustal datę kolejnego przeglądu cotygodniowego. Utrzymuj ten rytm przez następne 4 tygodnie. Upewnij się, że nie pomijasz cotygodniowych spotkań z samym sobą. Stań się fanatykiem zamieszczania wszystkiego w swojej skrzynce. Nie wrzucaj tych spraw gdziekolwiek indziej. Wszystko, co trafia do Twojej skrzynki, w końcu zostanie sprawdzone. W międzyczasie ćwicz obsługę poczty. Zarchiwizuj wszystkie wiadomości e-mail starsze niż miesiąc. Obejrzyj każdą pozostałą osobno i zdecyduj, co z nią zrobić. Po paru godzinach Twoja skrzynka mailowa w końcu osiągnie poziom 0. Gratuluję! Poinformuj osoby, z którymi współpracujesz, o swojej nowej strategii e-mailowej. Zacznij od małych kroczków, czyli sprawdzaj skrzynkę co godzinę. Wyłącz wszystkie mailowe dźwięki. Kilkanaście lat temu każdego jeszcze cieszyła każda przychodząca wiadomość e-mail. Dzisiaj nie tak bardzo. Daj się zainspirować. Zasubskrybuj blogi o produktywności takie jak Lifehacker, mój blog i inne. Poczytaj wydania Productive Magazine. Upewnij się, że codziennie otrzymujesz jakieś interesujące informacje. Więcej czytaj. Nie jestem molem książkowym, ale rozumiem znaczenie dobrej książki i staram się czytać co najmniej jedną w tygodniu. Jak? <laughs> Szczerze? To nie ja czytam, tylko robi to ktoś inny. Po prostu słucham audiobooków.
Znajdują na to mnóstwo czasu, jadąc samochodem lub podczas biegania. Zdziwisz się, ile czasu spędzasz na przemieszczaniu się. Wykorzystaj to. Szczególnie zachęcam Cię do przeczytania książek takich autorów jak David Allen, Stephen Covey, Brian Tracy czy Tony Robbins. Znajdź sobie partnera w produktywności. Kogoś, kto tak jak Ty zacznie tworzenie systemu produktywności. Pracujcie razem. Dzielcie się pomysłami, przemyśleniami i zachęcajcie wzajemnie do ulepszania systemu oraz wymieniajcie się sztuczkami, które poznaliście. Nie bój się eksperymentować z różnymi technikami, np. Pomidora, o czym wspomniałem wcześniej. Obejrzyj na blogu moje filmy o produktywności, gdzie ciągle eksperymentuję z wieloma rzeczami. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, naucz się pisać bezwzrokowo. Wiem, że nie jest to łatwe i zaczynając ma się wrażenie powrotu do podstawówki. Jednak po miesiącu będziesz pisał 2 do 3 razy szybciej. Dostępnych jest wiele kursów, darmowych i płatnych. Są programy i na Maca, i na Windowsa. Nie bądź niewolnikiem swojego kalendarza. Postaraj się, aby zawierał tylko te terminy, które muszą wydarzyć się w określonym dniu i określonej porze. Resztę pomiń. Przestań polegać na swoim kalendarzu przy planowaniu wszystkiego. Twój system ma temu służyć. Tak przy okazji, Nozbe synchronizuje się z kalendarzem Google'a, więc będziesz widział swoje zadania zaplanowane na dany dzień w swoim kalendarzu i na smartfonie, jeśli je wszystkie ze sobą połączysz. Jeśli wolisz widok kalendarza, to nic prostszego. Kup sobie smartfona, jeśli go nie posiadasz. Pobierz Nozbe czy inną aplikację, która będzie synchronizować się z chmurą. Nie będziesz mógł wyjść z podziwu nad tym, ile spraw można załatwić w tak zwanym biegu. Gratuluję Ci dojścia do końca kursu. Życzę Ci powodzenia, a jeśli masz jakieś pytania, skontaktuj się ze mną przez moją stronę michaelsliwinski.com. Znajdź mnie na Twitterze, Facebooku albo wyślij mi wiadomość na michael@nozbe.com. Dziękuję i powodzenia!